Witam. Wydawnictwo Strategemata lubi zaskakiwać. O ile wielu wydawców odpowiednio wcześniej pokazuje nam kolejne fragmenciki gry, jakieś tam jej elementy, zajawki, tak Adam Niechwiej, szef Strategematy, preferuje chyba takie bardziej partyzanckie metody działania, bo nagle, właściwie bez jakichś <clears throat> większych zapowiedzi, pyk, ukazuje się nowa gra. No, jest to, przyznam, ma to swój pewien urok, bo gra, jak powiedziałem, gra pojawia się nagle i zwykle człowiek ma ochotę ją nabyć, ponieważ Strategemata wydaje gry rzadko, ale jak już wydaje, to są to w większości, przynajmniej te, w które grałem, tytuły udane. I mam nadzieję, że tak będzie z najnowszą grą wydaną w systemie Wielkiej Bitwy Małych Oddziałów, czyli Carentan 10-13 czerwca 1944 roku. Jest to już piąta gra wydana w systemie Wielkiej Bitwy Małych Oddziałów, jedynym w Polsce systemem taktycznym drugowojennym w skali kompanijno-plutonowej. I druga w tym systemie gra wydana w pudełku. Wcześniejszą była gra Wzgórze 262 Chambois, którą już miałem okazję pokazać na kanale, a także trzy wcześniejsze, które ukazały się tylko w wersjach ziplokowych. Takie jak Most Primosol, <clears throat> Rzeszów Łańcut czy Mokra 1939. Nie wiem, jak już jest w tym momencie z ich dostępnością, aczkolwiek praktycznie każda z nich jest tytułem udanym. Gdybym miał w tym momencie tak na szybko wybrać, która z tych gier byłaby najbardziej udana, to mimo wszystko myślę, że poleciłbym spokojnie Wzgórze 262 Chambois ze względu na zarówno ciekawą tematykę, jak i na <clears throat> mnogość scenariuszy. Mogę też polecić Mokrą jako bardzo ciekawe podejście do samego tematu, ale jak powiedziałem, sama gra jest chyba dzisiaj w tym momencie już nie do zdobycia. Całkiem ciekawie wypadają też bitwy Czarnej Kawalerii, czyli Rzeszów i Łańcut, pokazujący walki w 1939 z zupełnie innego punktu widzenia niż zwykle, bo skupione na dwóch jednostkach zmotoryzowanych walczących ze sobą, czyli coś raczej rzadko spodziewanego. No i chyba na sam koniec mimo wszystko Most Primo Sol, gra, gdzie ten system dopiero startował i mająca jeszcze pewne niedociągnięcia, które zostały z biegiem czasu wyeliminowane. No ale skupmy się na najnowszym tytule. Tematyka, no powiedzmy, że ciekawa, aczkolwiek z drugiej strony, ile to już na rynku mamy gier o Normandii? Dobra, nie będę nawet liczył. <clears throat> Podejrzewam, że jakbym zajrzał na Board Game Geeka, to liczba wyszłaby już w setkach, a jak nie więcej. Ale z drugiej strony takie tematy, można powiedzieć, evergreenowe, jak właśnie Normandia, Ardeny i tak dalej, Stalingrad, są tematami, które wciąż się dobrze sprzedają, a nie mówię, zapomniałem o Gettysburgu oczywiście, czy Waterloo, więc trudno się dziwić Adamowi, że postanowił wejść w ten temat, zwłaszcza że same walki w rejonie Carentan były dosyć ciekawe. Myślę, że większość z Was, przynajmniej tych, którzy jako tam orientują się w tematyce drugowojennej, kojarzy starcia, które tam miały miejsce, kiedy to alianci po udanym lądowaniu w Normandii przystąpili do stopniowego łączenia poszczególnych przyczółków. I takim punktem, który właściwie był kluczowy w planach alianckich, był właśnie rejon Carentan, którego zadanie zdobycia otrzymali amerykańscy spadochroniarze, ale że Niemcy doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że jest to rejon ważny, to i obsadzali go z kolei niemieccy spadochroniarze, więc doszło rzeczywiście do walk <clears throat> między jednostkami elitarnymi obu stron. Walk zażartych, ciekawych i trudnych, biorąc pod uwagę specyfikę terenu, gdzie bardzo istotną rolę odgrywało kilka nawet znajdujących się tam mostów. Zatem dostajemy, można powiedzieć, grę, jeżeli chodzi o zakres tematyczny, zbliżoną do poprzednich. Ja tak czasem się zastanawiam, kiedy gram sobie w gry z tego systemu, czy nie fajnie by było sięgnąć poza drugą wojnę światową, na przykład jakoś do lat 40. czy 50. Przyznam wam, że chodzi za mną ostatnio i tak szukam sobie powoli jakiejś gry taktycznej poświęconej okresowi zimnej wojny, ale wczesnemu okresowi zimnej wojny. Wynika to z tego, że ostatnio gram sobie dosyć często w Armored Brigade, gdzie jest kilka takich scenariuszy właśnie poświęconych walkom w latach 50., 60. i bardzo mi się to spodobało. No ale rzućmy okiem na Carentan. Okładka, muszę przyznać, całkiem ładna. Gdybym miał wybrać ze wszystkich okładek, które mieliśmy do tej pory w tym systemie, to zdecydowanie najładniejsza i duży plus za z jednej strony dynamikę, za drugiej, za taką, można powiedzieć, grafikę klasyczną. No, można taką, jakie w grach wojennych funkcjonowały jeszcze w latach 70. czy 80., <clears throat> mniej już w latach 90., a potem już zniknęły na korzyść takich bardziej nowoczesnych, eleganckich grafik. Ta grafika tutaj jest, powiedziałbym, całkiem stylowa i ma swój urok i klasę, nawet jeżeli nie jest to ideał okładkowy, bo tutaj myślę, że nic nie przebije okładek Dragona z lat 90, końca lat 80. i 90. Wiem, przemawia pewnie przeze mnie w jakimś stopniu także sentyment, nic na to nie poradzę, ale tamte pozostają dla mnie mimo wszystko niedoścignionym wzorcem. Niemniej ze wszystkich okładek tego systemu tę mogę wyróżnić jako najlepszą. Z tyłu mamy miniaturkę planszy. No, tak jak mówiłem Wam wcześniej, teren dość ciekawy. Chyba po raz pierwszy w tym systemie mamy taką dużą ilość obszarów wodnych, co może być ciekawe. Mamy też te wszystkie mosty, o których wspominałem, a które tutaj odgrywały dość istotną rolę w tych starciach. Miniaturki żetonów oraz tabelka określająca complexity, czyli stopień złożoności gry oraz dostępność do gry jednoosobowej. Ona chyba już się wcześniej pojawiła w... Nie. Wydawało mi się, ale nie. W tym. We Wzgórzu 262 jej nie było. Tutaj po raz pierwszy strategemata się poważyła i bardzo dobrze moim zdaniem. Następnie mamy informację o tym, co znajduje się w pudełku i możemy zajrzeć już do samego pudełka.
Gra, zaznaczę od razu, była niezafoliowana taka, jak ją dostałem. Więc powstrzymałem się nawet, żeby zajrzeć do niej od razu. Postanowiłem, że najpierw nagram materiał, a potem będę się cieszył tym, co jest w środku, tak żeby to wszystko zrobić mniej więcej na gorąco. Mamy najpierw więc opis historyczny. To jest coś, co bardzo cenię sobie w grach Strategematy. Przede wszystkim w grach Sławka Łukasika, który już odszedł ze Strategematy, niestety, nad czym ubolewam, bo <clears throat> Strategemata rzeczywiście dba o to, żeby w jej grach ten element historyczny był zawsze mocno zaznaczony, co cenię sobie. Nie każdy wydawca o to dba, tego mi na przykład w wielu grach TIS-u brakuje, a pod względem tego nie mogę się do Strategematy właściwie przyczepić. Dostajemy więc na mniej więcej dwie strony opis historyczny wydarzeń. I tak, tu mamy zasady specjalne dotyczące gry i tabelkę. Więc tak, zasady specjalne dotyczące gry są kolejnym elementem, który zwykle w tym systemie bardzo cenię. Jest to ciekawy przykład systemu, gdzie same zasady podstawowe nie są trudne. Zasady systemowe do systemu Wielkiej Bitwy Małych Oddziałów mieszczą się na kilku stronach i nie są skomplikowane i nauczenie się ich, myślę, nie sprawia większych trudności. Natomiast każda z tych gier wprowadza jakąś ilość własnych specyficznych zasad dotyczących poszczególnej bitwy, oddających jej szczególne realia, specyfikę jednostek biorących w niej udział i tak dalej. I to jest też to coś, co bardzo sobie cenię. I tu widzę także takie elementy występują. Niektóre z nich to są już rzeczy, które znamy z poprzednich gier, takie jak na przykład kwestie związane z jednostkami łączności i artylerią, ale niektóre widzę zupełnie nowe, na przykład dezercja batalionów wschodnich, przeprawa, zrzuty zaopatrzenia, zapał bojowy 17. Dywizji Grenadierów Pancernych SS, szybsze przybycie jednostek 17. Dywizji. No, są to elementy nowe i dzięki temu każda gra jest nieco inna, daje nam jakieś nowe narzędzia i oddaje lepiej specyfikę walk. Jak powiedziałem, cenię to sobie. Tu mamy tabelkę terenu. Tabelka właściwie taka sama jak w przypadku poprzednich gier, no tyle, że uwzględniająca nowe, niewystępujące w poprzednich grach rodzaje terenu. Następnie mamy scenariusze. Scenariusz Purple Heart Lane, czyli no powiedzmy taki rzeczywiście no, większy scenariusz, jak widzimy pod względem ilości jednostek. Tutaj mamy scenariusz Battle at Bloody Gulch, no, scenariusz mniejszy wyraźnie, jeżeli spojrzymy na ilość jednostek i przede wszystkim czas trwania. Aczkolwiek pamiętajcie, jeżeli nie graliście nigdy w ten system a planujecie, do czego zresztą zachęcam, że ilość etapów może mylić, ponieważ specyfika tego systemu jest taka, że w jednym etapie porusza się tylko jedna strona. Więc jeżeli widzimy 12 etapów, to wcale nie znaczy, że będziemy mieli 12 etapów, w których jeden gracz się porusza, drugi gracz się porusza, a wręcz przeciwnie. Natomiast specyfika dotycząca aktywacji w tej grze i dowodzenia jednostek sprawia, że poszczególne etapy też potrafią przelatywać bardzo szybko, więc jeżeli widzimy 12 etapów, to wcale nie oznacza, że to będzie długa rozgrywka.
Nawet tutaj, kiedy tych etapów jest dwa razy więcej, to też wcale nie oznacza nie wiadomo jak długiej rozgrywki. Te gry generalnie nie są długie, to mi trzeba przyznać. Następnie mamy instrukcję systemową. Ona, jak widzę, rzućmy jeszcze okiem, żebym się może gdzieś, czy bym się nie pomylił, nie. Instrukcja jest taka sama od pierwszej części gry. Ktoś mógłby teraz spytać, no dobra, mówiłeś, że jakieś tam były niedociągnięcia. Owszem, te niedociągnięcia jeszcze w pierwszej grze, czyli Most Primo Sol, występowały, ale one dotyczyły bardziej kwestii związanych na przykład ze skalą jednostek. Zasady Adam zdecydował się pozostawić te same i chociaż moim zdaniem przydałoby się na przykład w nich trochę lepsze wytłumaczenie pewnych rzeczy i nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby zdecydowano się pewne kwestie nieco bardziej czytelnie wyjaśnić, to jednak, co mi się z kamerą dzieje? Czemu ona mi faluje? To jednak osobiście nie uważam, żeby był to problem. O, teraz jest dobrze, nie wiem czemu. Następnie mamy żetony. Żetony zostały wydane w dwóch sztancach. Przy czym jedna to są w większości, jak widzicie, żetony pomocnicze, których no, w tym systemie jest całkiem sporo, ale to jednak wynika z jego specyfiki. I mamy jednostki, jak widzicie, z kolei tak, Niemców no jest trochę mniej, co w sumie nie dziwi. Mamy te krzyżyki. Te krzyżyki oznaczały co? Zapał bojowy 17. Dywizji Grenadierów. Jak to działa? Jeśli oddział Waffen-SS poniesie pierwszą stratę, na żetonie lub należy położyć żeton pomocniczy. Wszystkie parametry oddziału pozostają bez zmian. Kolejne straty oddział ponosi według zasad. Aha, czyli można powiedzieć trochę, chociaż nie do końca działające tak samo jak trupie czaszki w systemie, przepraszam, w grze Budapeszt wydawnictwa Mirage. Taki bonusik za to, że ktoś jest SS-manem, więc jest fajniejszy od innych. No i tutaj mamy z kolei Amerykanów. Gra wykorzystuje wciąż ideę tą samą, czyli ikonki natowskie dla oddziałów i symbole jednostek dla broni wsparcia. Przy czym w tej grze, jak widzicie, broni wsparcia praktycznie nie mamy, nie licząc jednej jednostki niemieckiej artylerii przeciwlotniczej tutaj. Wszystkie pozostałe jednostki to są jednostki, to są normalne oddziały, w związku z czym nie mamy tutaj żadnych czołgów i tak dalej. Mamy tylko duże, większe jednostki pancerne, które nie mają ikonek. Może trochę szkoda, ja osobiście lubiłem zwłaszcza te ikonki, <clears throat> zwłaszcza we wspomnianej wcześniej grze Wzgórze 262 Chambois mamy tych jednostek z ikonkami sporo, tutaj praktycznie ich nie ma. No i ostatni element, czyli plansza. Plansza ma ten sam kształt co w grze poprzedniej, ale jest matowa. Ale jest matowa, co jej mogę policzyć na plus, położyłem ją na odwrót. Przy czym ma orientację poziomą. Tam miała orientację pionową, tu ma orientację poziomą i jest jednostronna. Tam była dwustronna.
Jeżeli chodzi o konwencję graficzną, to zachowuje tę samą konwencję graficzną, którą ten system utrzymuje od powiedzmy dwóch gier. Przy czym nie jest ona aż tak, powiedzmy, jakby... Nie chcę użyć słowa zapchana, bo mogłoby ono mieć jakieś negatywne konotacje, a nie o to mi do końca chodzi. Natomiast jest ona, powiedziałbym, nieco mniej urozmaicona niż na przykład w Rzeszowie i Łańcucie, gdzie po prostu jak się patrzyło na planszę, to wszędzie wszystkiego było pełno. Tutaj jest tego nieco mniej, aczkolwiek teren, jak widzicie, i tak jest dosyć bogaty. Natomiast zwracają uwagę wyraźnie większe heksy, które funkcjonują w tym systemie od czasu Wzgórza 262 i powiedziałbym, że to jest zdecydowanie na plus, ponieważ myślę, że widzicie sami dobrze, że dzięki temu gra jest nieco czytelniejsza. Na planszy, na heksie możemy umieścić powiedzmy dwa żetony tak względnie obok siebie, co może nie likwiduje, ale w każdym razie zmniejsza nieco stosogenność rozgrywki. Zwłaszcza, że w tej grze występuje jednak sporo żetonów pomocniczych, które się na żetonach pojawiają, szybko znikają i tak dalej. Pod tym więc względem nie mam do planszy pretensji. Zrobiona jest elegancko i czytelnie. Nie jest to oczywiście ten poziom jakości i powiedzmy miodu dla oczu, jak na przykład w grach Tisu, które po prostu są pod względem map, moim zdaniem przynajmniej, wizualnie bardzo ładne. Natomiast znam ludzi, którzy preferują z kolei plansze powiedzmy mniej efekciarskie czy efektowne wizualnie, ale za to czytelniejsze i ta na pewno do takich należy. Więc tutaj trudno mi się przyczepić. Może szkoda, że po drugiej stronie nic nie ma i że na przykład nie mamy większej ilości scenariuszy, tak jak było właśnie we Wzgórzu, gdzie mamy dwie plansze, znaczy planszę dwustronną, więcej scenariuszy i tak dalej. Tu mamy tylko dwa scenariusze. Ale mam nadzieję, że ilość tych zasad i tak dalej to wyrówna i sprawi, że gra ta będzie jeszcze bardziej ciekawa. Postaram Wam się ją pokazać w miarę szybko. Mam nadzieję, że będzie to możliwe, o ile czas mi pozwoli, ponieważ lubię ten system i cieszę się, że on ciągle żyje, że funkcjonuje i że Adam wydaje kolejne gry w tym systemie. I mam nadzieję, że Carentan nie jest ostatnią grą w ramach Wielkich Bitew Małych Oddziałów, którą mam okazję Wam pokazać. Dziękuję.